Cześć, witajcie kochani na moim kanale. Dziś porozmawiamy sobie o tym, czym jest astrologia chińska i jakie informacje możesz z niej uzyskać. W astrologii chińskiej Twój znak zodiaku to dopiero początek. Z niego możesz uzyskać nie tylko informacje o Twoim charakterze, Twoich mocnych stronach, Twoim prawdziwym potencjale, szansach, okazjach i możliwościach, ale także dowiedzieć się, który rok jest dla Ciebie sprzyjający, a który jest bardziej bogatszy w wyzwania i pewne trudności. W astrologii zachodniej masz jeden znak zodiaku, w astrologii chińskiej możesz zyskać aż cztery. Dlatego, że do analizy daty urodzenia bierzemy pod uwagę rok, miesiąc, dzień oraz godzinę urodzenia. Na początek, czym jest astrologia chińska? Otóż astrologia chińska jest oparta na systemie cyklu dwunastu znaków zodiaku oraz koncepcji pięciu żywiołów: drzewo, ogień, ziemia, metal oraz woda. Astrologia chińska jest znana od ponad trzech tysięcy lat. W starożytnych Chinach cesarze konsultowali się z astrologami chińskimi przy wyborze ważnych działań, ważnych decyzji, typu rozpoczęcie bitwy, śluby czy też koronacje. Astrologia chińska jest oparta na dwóch kalendarzach: lunarnym oraz, oraz słonecznym. Lunarny, czyli księżycowy, rozpoczyna się z datą ruchomą pomiędzy dwudziestego stycznia a dwudziestego lutego rozpoczyna się rok chiński. Nie jest tak, jak myślisz, że rok chiński się rozpoczyna pierwszego stycznia. Natomiast astrologia słoneczna, znaczy tutaj kalendarz słoneczny, rozpoczyna się czwartego lutego, czasami jest to trzeciego lutego, a czasami piątego, ale to już inna bajka. Astrologia chińska jest jedną z dziedzin metafizyki chińskiej, obok Feng Shui, BaZi, cztery filary przeznaczenia, numerologia chińska, czy też Księga Przemian I Ching i wiele innych dziedzin, takich jak też czytanie twarzy, chińska analiza czytania twarzy. Co więcej, jakie informacje możesz uzyskać z astrologii chińskiej? Zanim na to odpowiem, przypomnę kolejność dwunastu znaków zodiaku. Zatem mamy dwanaście znaków. Szczur, bawół, tygrys, zając, smok, wąż, koń, koza, małpa, kogut, pies oraz świnia. I tylko tyle, nic więcej. Jako ciekawostka, w kulturze chińskiej smok jest najbardziej ceniony. Zatem w latach smoka najwięcej rodzi się dzieci, ponieważ wierzono, że smok przynosi sukces, a także pomyślność rodzinie. Mamy te dwanaście znaków zodiaku, a niektóre z tych znaków są tak zwanymi szczęśliwymi podróżnikami.
Zatem dużo lepiej prosperują właśnie kiedy są w podróży, kiedy się przemieszczają, dokonują częstych zmian, podróżują, zmieniają miejsce pracy, miejsce zamieszkania i dzięki temu lepiej im idzie. A Ty lubisz zmiany, czy wolisz bardziej stabilizację? Takie zależności, jak i inne, można uzyskać analizując każdy znak zodiaku. Jakie informacje możesz uzyskać z astrologii chińskiej? Otóż rozpoznać Twój prawdziwy potencjał, Twoje talenty, Twoje możliwości, Twoje mocne strony, a także słabe strony. Ja zawsze mówię plusy dodatnie i plusy ujemne. Czego jeszcze astrologia chińska może nam podpowiedzieć? Otóż możliwości kariery, w którym kierunku zmierzać i co jest Twoim sposobem na spełnienie. Może tak samo pomóc w relacjach z innymi. Otóż my poznajemy, z jakimi znakami zodiaku mamy dobrą zgodność, dobre relacje, a z, z, z jakimi ludźmi mamy po prostu trudniej się dogadać. Astrologia chińska pomaga tak samo wybrać sprzyjające momenty na działanie, optymalny czas na zmiany, podróże czy też rozpoczęcie czegoś. Czego jeszcze astrologia chińska nas uczy? Ja zawsze powtarzam, astrologia chińska uczy nas przede wszystkim dwóch rzeczy. Pokory i wyrozumiałości. Pokory, kiedy sprawy mają się źle, kiedy nie idą po naszej myśli, kiedy mamy pewne przeciążenia, pewne trudności, kiedy rok jest bogatszy w wyzwania. My ten rok możemy przewidzieć, możemy się bardziej do niego przygotować lub po prostu przeczekać i skupić się na innych obszarach życia. Uczy tak samo wyrozumiałości wobec siebie samego i wobec drugiego człowieka. My, znając naszą prawdziwą naturę, nasze możliwości, nasze wyzwania i trudności, możemy bardziej się przygotować, możemy więcej zrozumieć i więcej rzeczy zaakceptować. Tak samo w stosunku drugiego człowieka. Nie będziemy oczekiwać rzeczy niemożliwych, niezgodnych z jego prawdziwą naturą. Tak zwane nie oczekujemy tutaj gruszki na wierzbie. Jesteśmy bardziej wyrozumiali, bardziej zgodni i mamy też dzięki temu lepsze relacje z innymi. Już w najbliższą niedzielę, dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie osiemnastej poprowadzę wyjątkowy kurs online dotyczący astrologii chińskiej, gdzie poznasz każdy z dwunastu znaków zodiaku, jego cechy, możliwości, cechy charakteru, mocne i słabe strony, a także wyzwania, lęki i blokady. Dlaczego pewne trudności nas spotykają w życiu? Co jest mocną stroną, co jest naszym atutem, a co jest naszą blokadą, analizując wszystkie dwanaście znaków zodiaku w astrologii chińskiej. Poznasz między innymi siebie samego, ale również swoich bliskich. Kurs odbędzie się online, każdy z uczestników otrzyma również nagranie wideo. Jeżeli macie jakieś pytania bądź chcecie się zapisać, dołączyć do kursu, zapraszam w wiadomości prywatnej lub pod adres mailowy biuro małpka feng shui z kompasem kropka p l. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w niedzielę.